Upadek powstania styczniowego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku oznaczał początek rosyjskich represji. Polaków dotknęły liczne represje, między innymi konfiskaty majątków szlacheckich, kasacje klasztorów na obszarze Królestwa Polskiego, wysokie kontrybucje, a przede wszystkim wzmożenie aktywnej rusyfikacji. Kilkadziesiąt tysięcy powstańców utraciło życie. Zginęli podczas potyczek lub zostali zamordowani przez wojska rosyjskie. Stracono prawie tysiąc osób. Około czterdziestu tysięcy skazano na katorgę i zesłano na Syberię. Prawie dziesięć tysięcy osób wyemigrowało. Tysiące osób wcielono do armii carskiej. Dziesiątki tysięcy drobnej szlachty, szczególnie z terenów centralnej Rzeczpospolitej, na granicy dzisiejszej Polski i Ukrainy, przesiedlono. W samym Królestwie Polskim, pseudopaństewku pod berłem cara, skonfiskowano tysiąc sześćset sześćdziesiąt majątków szlacheckich, oddając je na licytację lub obdarowując nimi oficerów rosyjskich. Na terenach pozostających poza granicami królestwa, a należących do przedrozbiorowej Rzeczypospolitej, dotknęło to tysiąc ośmiuset majątków polskich. Miastom, które czynnie popierały to największe polskie powstanie, odebrano prawa miejskie, powodując ich upadek. Szczególnie krwawo Rosjanie rozprawili się z powstaniem na Litwie, którą terroryzowały egzekucje generał-gubernatora Michała Murawiowa przydomek Wieszatiel. Rozstrzelali bądź powiesili siedemset osób. Władze rosyjskie przystąpiły do wzmożonej rusyfikacji społeczeństwa polskiego, mającej na celu upodobnienie terenów Królestwa Polskiego do innych prowincji Imperium Rosyjskiego. Zresztą już w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku zniesiono resztę autonomii Królestwa Polskiego, nazywanego odtąd Krajem Nadwiślańskim. Polityka rusyfikacyjna dotknęła w szczególności szkolnictwo, w którym stopniowo wprowadzono zakaz używania języka polskiego. Od tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku język rosyjski obowiązywał na lekcjach historii i geografii. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku język polski był już tylko językiem nadobowiązkowym, a od tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku prowadzono w nim jedynie lekcje polskiego i religii. Zabroniono też używania języka polskiego w życiu publicznym, rozwiązano wiele organizacji i stowarzyszeń, nazwy miejsc zmieniono na rosyjskie.
Nie oszczędzono też Kościoła rzymskokatolickiego, który uznano za bastion polskości. Poprzez aresztowania księży, wywożenie opornych kapłanów w głąb Rosji, konfiskatę dóbr kościelnych, likwidowanie klasztorów, rozproszenie zakonników, zakaz przyjmowania do nowicjatu, zakaz publicznego odprawiania uroczystości religijnych, starano się w pełni podporządkować Kościół państwu. Papież błogosławiony Pius dziewiąty okazał się jednym z nielicznych przywódców, który wystąpił w obronie Polaków. piętnastego listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku Watykan opublikował Białą Księgę, zawierającą około stu dokumentów opisujących wydarzenia. W odpowiedzi carska Rosja szóstego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku zerwała konkordat z Watykanem. W mowie tronowej z dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku Pius dziewiąty powiedział: sumienie mnie nagli, abym podniósł głos przeciwko potężnemu mocarzowi, którego kraje rozciągają się aż do bieguna. Monarcha ten prześladuje z dzikim okrucieństwem naród polski i podjął dzieło bezbożne wytępienia religii katolickiej w Polsce. trzydziestego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku Pius dziewiąty ogłosił encyklikę, w której poparł heroiczną walkę Polaków i wymienił prześladowania, jakie z racji wierności wierze katolickiej ich za to spotkały ze strony Rosjan. W odpowiedzi car Aleksander drugi zniósł najpierw, ukazem z piątego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku, diecezję kamieniecką, wcielając jej terytorium do diecezji łódzko-żytomierskiej, a następnie, w podobny sposób, ukazem z piętnastego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku skasował diecezję mińską i włączył jej terytorium do diecezji wileńskiej. By całkowicie podporządkować Kościół, Rosjanie stworzyli tak zwane Kolegium Rzymskokatolickie. Kolegium to, powołane w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku w Petersburgu, miało kierować działalnością Kościoła katolickiego. Kościołowi zakazano kontaktów z papieżem, w tym uczestnictwa w Pierwszym Soborze Watykańskim. Władze rosyjskie uzurpowały sobie prawo do obsady stanowisk kościelnych, w tym również w metropolii warszawskiej. Rosjanie wydalili biskupów z Warszawy i innych diecezji. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku żaden z polskich biskupów na terenie okupacji rosyjskiej nie przebywał w swojej diecezji. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku do Jarosławia nad Wołgą wywieziony został arcybiskup warszawski, święty Zygmunt Szczęsny Feliński, a urząd metropolity warszawskiego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku pozostawał nieobsadzony. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku władze carskie zlikwidowały kościół unicki w diecezji chełmskiej, a ludność była siłą zmuszana do przechodzenia na prawosławie.
Jednocześnie antykatolicka propaganda usiłowała wprowadzić schizmatyckie treści do nauczania w katolickich kościołach. Biskupi, zakonnicy i kapłani polscy masowo sprzeciwiali się decyzjom Kolegium Petersburskiego. Wielu z nich zapłaciło za to zesłaniem na Syberię. Odwaga duchowieństwa była przykładem dla wiernych, by wytrwać w prawdziwej wierze i wierności Ojcu Świętemu. Niemniej jednak liczni katolicy ulegli okupantowi i schizma w kościele stawała się faktem. Podobne represje dotknęły Polaków w zaborze pruskim, gdzie niemiecka walka kulturowa miała doprowadzić do ograniczenia praw Kościoła katolickiego. I wtedy właśnie, w tak tragicznym dla naszego narodu kontekście, w maleńkim kościółku w Dubnie na Wołyniu miał miejsce niezwykły cud eucharystyczny. Niezwykły, a jednocześnie najbardziej chyba ukrywany. Cud wydarzył się, gdy piątego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku pobożna ludność uczestniczyła w czterdziestogodzinnym nabożeństwie. W czasie wystawienia Najświętszego Sakramentu kapłan i wierni zauważyli nagle świetliste promienie emanujące wystrzeliwujące z Najświętszej Hostii. Po chwili w środku hostii ukazała się postać Zbawiciela. Zdumiony kapłan trwał w milczeniu. Do ołtarza zaczęli przybliżać się wierni. Wizja trwała aż do końca nabożeństwa i widziana była przez wszystkich zgromadzonych. Nie brakowało wśród nich zastraszonych, niepewnych, chylących się ku schizmie. Wieść o objawieniu szybko obiegła okolice. Zainteresowała się nią oczywiście rosyjska, okupacyjna władza. Wezwano więc kapłana na przesłuchanie. Raport z niego trafić miał na biurko rosyjskiego gubernatora, który nakazać miał, pod karą więzienia, absolutne milczenie na temat wydarzenia. Proboszcz nie uległ jednakże szantażowi i poinformował o zdarzeniach swojego biskupa. Ze względu na niebezpieczeństwo rosyjskich represji, które dotknąć mogły i parafie włącznie z zamknięciem kościoła i wiernych indywidualnie, władze kościelne zdecydowały nie rozgłaszać informacji o cudzie. Mimo tego w krótkim czasie wieść o cudownym objawieniu obiegła ziemie polskie, podnosząc na duchu umęczony naród i wzmacniając wiarę w przetrwanie i zwycięstwo wiary katolickiej. Cud z Dubna na Wołyniu można odczytywać także w świetle mającej nastąpić około osiemdziesiąt lat później na tym terenie zagłady Polaków z rąk ukraińskich siepaczy.